Określ, czy funkcja liniowa f jest rosnąca, malejąca czy stała. I przypomnijmy, jeżeli mamy funkcję liniową w postaci kierunkowej, czyli y równe ax plus b, to jeżeli a jest większe od zera, to funkcja jest rosnąca, jeżeli a jest zerem, to funkcja jest stała, jeżeli a jest ujemne, to funkcja jest malejąca. I teraz tak, w podpunkcie a współczynnik a, czyli to, co stoi przy x, jest dodatnie, czyli funkcja jest rosnąca. W podpunkcie b współczynnik przy x jest ujemny, czyli funkcja jest malejąca. W podpunkcie c nie ma współczynnika przy x, czyli można to zapisać jako 0x dodać 4 plus pierwiastek z 3, czyli współczynnik przy x jest 0, czyli funkcja jest stała. W podpunkcie d musimy ocenić, jaki ma znak wyrażenie przy x. Pierwiastek z 3 to jest 1,7, ponad 1,7. 1 minus 1,7 to jest ujemne. To wyrażenie jest ujemne, czyli wyrażenie przy x jest ujemne, zatem funkcja jest malejąca. Teraz tutaj w e pułapka musimy uporządkować x-y. Wyciągamy x przed nawias, mamy 2 odjąć pierwiastek z 5 plus ta siódemka, która została. I oceniamy znak tego, co stoi przy x. Pierwiastek z 5 to jest ponad 2. 2 odjąć coś większego od 2 jest ujemne. To wyrażenie jest ujemne, zatem funkcja jest malejąca. I podpunkt F. Zobaczmy, współczynnik przy x jest tutaj. 3 odjąć pierwiastek z 2, pierwiastek z 2 to jest 1,40 z kawałkiem. 3 odjąć 1,40 to jest większe od 0, zatem funkcja jest rosnąca.